Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o znaczeniu danych w kontekście szeroko rozumianych systemów sztucznej inteligencji. Dlaczego dane są ważne, dlaczego ilość nie zawsze ma kolosalne znaczenie, za to jakość wpływa bardzo istotnie na to, w jaki sposób działa model, ale także dlaczego musimy zwracać uwagę na to, z jakich danych korzystamy i dlaczego tak istotne jest ich przyglądanie się tym danym na samym początku drogi systemami sztucznej inteligencji. O tym opowiem Wam za kilka sekund. Do zobaczenia. Cześć, witajcie z powrotem. Dlaczego dane są takie istotne? Odpowiedź jest zasadniczo bardzo prosta, ponieważ każdy model, który wykorzystuje w szczególności techniki samouczenia, bazuje na jakichś określonych danych. W związku z tym wyciąga pewne określone zależności, na podstawie tych danych buduje określone rekomendacje, czy też podejmuje jakieś decyzje. W związku z tym, w zależności od tego, jakimi danymi dysponujemy albo jakimi danymi dysponuje sam model sztucznej inteligencji, będzie determinowało, jaką jakość będziemy mieli określonego działania czy określonego rezultatu tego typu systemu. Zapewne słyszeliście o takim określeniu jak GIGO, czyli garbage in, garbage out. Jeżeli damy takiemu modelowi czy takiemu systemowi sztucznej inteligencji dane, które możemy określić jako śmieciowe, czym są takie dane śmieciowe, to zaraz sobie powiemy, no to prawdopodobnie rezultat działania takiego modelu opartego o te dane będzie również śmieciowy, czyli tak naprawdę otrzymamy rezultat, który nie do końca będzie spełniał nasze oczekiwania. To oczywiście, jakie dane będziemy wykorzystywali, zależy od konkretnego use case'u, ale także od tego, jaki chcemy cel osiągnąć. Może się zdarzyć tak, że nasz model będzie działał na bazie danych, które są danymi nieosobowymi. No, w tym przypadku mamy mniej wyzwań w kontekście przynajmniej wymogów prawno-regulacyjnych, ale często, najczęściej tak naprawdę zdarza się, że wykorzystujemy dane, które danymi osobowymi najzwyczajniej w świecie są, a czasami mamy przecież do czynienia z danymi, które mają charakter danych wrażliwych, na przykład danych biometrycznych. No i w takiej sytuacji pojawiają się oczywiście określone wyzwania właśnie natury prawno-regulacyjnej, wynikające chociażby z samego RODO, ale też nie tylko, ponieważ jakby naszym obowiązkiem tak naprawdę jako dostawców czy operatorów tego typu systemów jest też zapewnienie innych praw, które są przykładowo określone w Karcie Praw Podstawowych. No i teraz z tego względu musimy mieć odpowiednie rozwiązania organizacyjne, które nam zapewnią odpowiednią jakość tych danych. Co może się zdarzyć w przypadku, kiedy te dane nie są odpowiedniej jakości? No, tutaj odpowiedzi może być kilka. Jedną z takich najczęstszych, może nie przyczyn, tylko skutków wykorzystania niewłaściwych danych jest szeroko rozumiana Dyskryminacja, która jest w jakimś stopniu rezultatem tak zwanej stronniczości algorytmicznej. Czym jest ta stronniczość algorytmiczna albo skrzywienie algorytmiczne? No cóż, odpowiedź jest też stosunkowo prosta. Jest to po prostu sytuacja, w której algorytm, bazując na pewnych danych, które najczęściej są danymi przygotowywanymi przez człowieka, realizuje pewne skrzywienie czy pewien kierunek, który został w tych danych zaprezentowany. Jako przykład możemy wskazać systemy oceny zdolności kredytowej, gdzie na przykład analityk kredytowy, który przez 10 lat wykorzystywał jakieś określone dane, podejmował decyzję w zakresie przyznania bądź nieprzyznania kredytu, no jakąś grupę dyskryminował. I teraz jeżeli wykorzystamy te dane i nie zastosujemy odpowiednich technik czyszczenia danych, które poprzedzają tak naprawdę moment uczenia się takiego modelu sztucznej inteligencji, no to rezultatem będzie tak naprawdę powielenie, prawdopodobnie powielenie działań ze strony, które były podejmowane przez takiego analityka. Czyli w tym momencie narazimy się na to, że taki system do oceny zdolności kredytowej no, będzie w jakiś sposób dyskryminował na przykład jakąś określoną grupę, czy to ze względu na płeć, czy to ze względu na przykład na kolor skóry, czy też inne parametry, bo tego typu sytuacji możemy sobie wyobrazić bardzo wiele. Dlatego też właśnie istotne jest zapewnienie odpowiedniej jakości danych. No ale jak zapewnić tą odpowiednią jakość danych i czy są jakieś uniwersalne mierniki? O tym za kilka sekund. Cześć, witajcie z powrotem. No właśnie, dane dobrej jakości. Co to znaczy? Cóż, nie ma uniwersalnych wskaźników, które zawsze można by było przyłożyć do konkretnego zagadnienia, dlatego musimy zawsze patrzeć na to bardzo indywidualnie. To znaczy, jednym z takich pierwszych zadań, które powinniśmy wykonać, jeżeli decydujemy się na to, żeby stworzyć i zaimplementować jakiś model sztucznej inteligencji, no to to jest kwestia przygotowania odpowiedniego właśnie zestawu danych, to znaczy zidentyfikowania, czy w ogóle mamy odpowiednie dane, które możemy wykorzystać do wytrenowania naszego modelu sztucznej inteligencji. Teraz na chwilkę przejdźmy do artykułu 10 ustępu 3 i 4 projektu rozporządzenia w sprawie sztucznej inteligencji. Ten akt jeszcze oczywiście nie wszedł w życie, on podlega nieustannym zmianom, ale jest całkiem ciekawym pokazaniem tego, na jakie elementy należy zwracać w kontekście właśnie danych, które będziemy wykorzystywali, zarówno do trenowania, jak i do walidacji i testowania naszego modelu sztucznej inteligencji. To są etapy, które powinny poprzedzać wdrożenie, nazwijmy to, na produkcję tego typu rozwiązania. No i teraz, jeżeli spojrzymy sobie właśnie na to rozporządzenie, no to mamy tutaj takie wymogi, aby te dane, zarówno te dane treningowe, walidacyjne i testowe, były adekwatne, reprezentatywne, wolne od błędów i kompletne.
Muszą one się charakteryzować odpowiednimi właściwościami statystycznymi, w tym w stosownym przypadku w odniesieniu do osób lub grup osób, wobec których ma być wykorzystywany system sztucznej inteligencji wysokiego ryzyka. Poza tym ustęp czwarty nam wskazuje, że te zbiory danych treningowych, walidacyjnych i testowych również muszą uwzględniać w zakresie wymaganym z uwagi na ich przeznaczenie cechy lub elementy, które są specyficzne dla określonego kontekstu geograficznego, behawioralnego lub funkcjonalnego lub okoliczności, w których ma być wykorzystywany system sztucznej inteligencji wysokiego ryzyka. Ale to nie chodzi tylko i wyłącznie o systemy wysokiego ryzyka, tylko wszystkie te systemy, które w jakiś sposób wpływają na nas czy na nasze otoczenie. No więc są to pewne jakieś wskazówki co do tego, jak powinny wyglądać te dane, dlatego też na poziomie właśnie zbierania danych, wykorzystywania tak zwanej data science, dokonujemy weryfikacji tego, czy dane są właśnie są odpowiednie, a jeżeli nie, no to staramy się, że tak powiem, wyeliminować pewne jakieś błędy, które mogą się tam pojawić, czy pewne jakieś elementy, które mogą doprowadzić do takiej stronniczości. Dlatego ten etap poprzedzający właśnie trenowanie samego modelu, czyli przygotowania danych, jest niezwykle istotny. No i teraz oczywiście w idealnym układzie powinniśmy mieć odpowiednie rozwiązania organizacyjne i techniczne w zakresie przygotowywania tego typu działań. To znaczy musimy mieć oczywiście określone pewne zadania, czy pewne elementy, które powinny zostać spełnione, zanim przejdziemy do etapu szkolenia takiego naszego modelu. Przy czym te rozwiązania mają bardzo zróżnicowany charakter i dotykają na przykład kwestii regulaminów wewnętrznych, ustalenia kwestii odpowiedzialności, komunikacji, raportowania incydentów i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście musimy też zapewnić wszystkie te wymagania prawno-regulacyjne, które mają znaczenie w kontekście ochrony danych. To są niezwykle ważne elementy, o których czasami niestety zapominamy, szczególnie jeżeli wydaje nam się, że nie korzystamy z danych osobowych. Prawda jest jednak taka, że z wielu danych, które wydają się nam jako nie będące danymi osobowymi, można tego typu dane wyciągnąć, a to już jest jakieś ryzyko dla organizacji, którym trzeba oczywiście w odpowiedni sposób zarządzić. No i dlatego też systemy zarządzania ryzykiem są tak istotne również w tym kontekście. No i to jest rzeczywiście bardzo wielkie wyzwanie dla wielu organizacji, szczególnie jeżeli dane są gdzieś porozsiewane po różnych, nazwijmy to silosach, czyli są w różnych miejscach, a nie są skoncentrowane na przykład wokół jednej platformy, gdzie można z tego typu danych korzystać. Dlatego to też jest jeden z wyzwań, które stawia się przed organizacjami, które chcą być organizacjami typu data driven. No i teraz co w przypadku, kiedy rzeczywiście okazałoby się, że zastosowaliśmy nieodpowiednie dane i mamy jakiś konkretny problem związany z modelem, który już na przykład został wdrożony na produkcję? O tym za kilka sekund.
Witajcie z powrotem. No to nie jest oczywiście proste pytanie i prosta odpowiedź też na to nie będzie. Generalnie, jeżeli zdecydowaliśmy się w ogóle na wdrożenie takiego modelu, albo na przykład nie zauważyliśmy pewnych błędów, które gdzieś się pojawiły na etapie trenowania tego modelu, a potem walidacji i testowania, no to oczywiście powinniśmy doprowadzić do takiej sytuacji, w której te błędy zostaną w jakiś tam sposób wyeliminowane. Dlatego tak istotna jest kwestia monitorowania przez człowieka i przez pewne rozwiązania techniczne, czy tego typu sytuacje gdzieś tam nie zachodzą. Przykładowo, czy dany model nie prowadzi do jakichś, nie tworzy, czy nie wykorzystuje jakichś dyskryminacyjnych praktyk. Chociaż tak naprawdę problemów może być zdecydowanie więcej, bo możemy na przykład wykorzystywać model, który z jakichś względów wprowadza ludzi w błąd najzwyczajniej w świecie, a skutki tego mogą być bardzo konkretne, szczególnie jeżeli wykorzystujemy systemy sztucznej inteligencji dla takich krytycznych dla życia aspektów, na przykład w medycynie. W związku z tym trzeba wprowadzić też odpowiednie rozwiązania organizacyjne i techniczne w kontekście monitorowania tego typu zdarzeń. Samo jednak monitorowanie nie jest wystarczające. Musimy też mieć odpowiedni plan na to, jak zadziałać w przypadku, kiedy okaże się, że tego typu incydenty gdzieś tam wystąpiły. Abstrahując od pewnych wymogów prawno-regulacyjnych, które już nawet dzisiaj funkcjonują w kontekście cyberbezpieczeństwa. To wszystko powinno być oczywiście w jakiś sposób spisane w ramach polityki procedur, ale też określonych regulaminów. Konsekwencją niezastosowania się do tych, nazwijmy to, zaleceń, ponieważ nie mamy jeszcze tak naprawdę tutaj twardych wymogów, no oczywiście mogą być ryzyka o charakterze reputacyjnym, ale też odszkodowawczym. W skrajnych pewnie przypadkach można by było sobie wyobrazić kwestię odpowiedzialności karnej. Niekiedy może też się pojawić odpowiedzialność administracyjna, jeżeli operujemy na przykład w sektorze regulowanym. A wiele się zmieni w kontekście projektu rozporządzenia w sprawie sztucznej inteligencji, jeżeli zostanie on uchwalony. Więc to tyle na dzisiaj, w bardzo dużym skrócie na temat jakby wartości i znaczenia danych w kontekście systemu sztucznej inteligencji. Jeżeli macie jakieś pytania w tym zakresie, no to śmiało do mnie piszcie. I mam nadzieję, że w kolejnym odcinku opowiem Wam troszeczkę więcej na temat innych rozwiązań, które są istotne z punktu widzenia wdrażania modeli sztucznej inteligencji. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się.